W obliczu nieustannej walki z kartelami narkotykowymi, organy ścigania konsekwentnie dążą do zatrzymania ich kluczowych członków. Wieloletnie śledztwa, prowadzone z determinacją, często kończą się aresztowaniami, które stają się przełomowe w rozbijaniu potężnych organizacji przestępczych. Dla wielu z tych przestępców wyrok dożywocia oznacza koniec brutalnej działalności i początek nowej rzeczywistości, gdzie nie ma miejsca na władzę ani przywileje, którymi niegdyś dysponowali. Juan Garcia Abrego to meksykański przestępca i były lider potężnego kartelu z Zatoki, jednej z najstarszych i najbardziej wpływowych organizacji narkotykowych w Meksyku. Urodzony 13 września 1944 roku w La Paloma, w stanie Tamaulipas, Garcia Abrego wyrósł w środowisku, gdzie przemyt i nielegalny handel były częścią codziennego życia. Jego wuj, Juan Nepomuceno Guerra, był założycielem organizacji, która później przekształciła się w kartel z Zatoki, co ułatwiło Juanowi wejście w świat przestępczy. Garcia Abrego szybko wykazał się niezwykłymi zdolnościami organizacyjnymi i biznesowymi, które pozwoliły mu przejąć kontrolę nad kartelem w latach 80. XX wieku. Pod jego przywództwem kartel z Zatoki ewoluował z lokalnej grupy przemytniczej w potężną międzynarodową organizację narkotykową. Garcia Abrego zrewolucjonizował sposób działania meksykańskich karteli, wprowadzając innowacyjne metody przemytu narkotyków i nawiązując strategiczne sojusze z kolumbijskimi dostawcami kokainy. Jego największym osiągnięciem było przekształcenie roli meksykańskich karteli z pośredników w głównych graczy na międzynarodowym rynku narkotykowym. Zamiast otrzymywać zapłatę w gotówce za transport narkotyków przez terytorium Meksyku, Garcia Abrego wynegocjował umowy, na mocy których jego organizacja otrzymywała połowę każdej przesyłki kokainy. Ta zmiana modelu biznesowego dramatycznie zwiększyła zyski kartelu i jego wpływy. Garcia Abrego był znany ze swojej bezwzględności w eliminowaniu konkurencji i zdolności do korumpowania urzędników na wysokich szczeblach władzy. Jego wpływy sięgały głęboko w struktury meksykańskiego rządu, organów ścigania i wymiaru sprawiedliwości, co zapewniało mu ochronę i umożliwiało swobodne prowadzenie nielegalnych operacji. W szczytowym okresie swojej działalności kartel z Zatoki pod przywództwem Garcii Abrego kontrolował większość szlaków przemytniczych w północno-wschodnim Meksyku, przemycając do Stanów Zjednoczonych ogromne ilości kokainy, marihuany i heroiny. Jego imperium rozciągało się od Ameryki Południowej po ulice amerykańskich miast, generując szacunkowe zyski rzędu miliardów dolarów rocznie. Upadek Garcii Abrego rozpoczął się w 1993 roku, gdy został umieszczony na liście 10 najbardziej poszukiwanych zbiegów FBI z nagrodą w wysokości 2 milionów dolarów za informacje prowadzące do jego aresztowania. Po latach unikania wymiaru sprawiedliwości został ostatecznie schwytany 14 stycznia 1996 roku w Monterrey, w północnym Meksyku.
Jego aresztowanie było wynikiem współpracy między meksykańskimi i amerykańskimi organami ścigania i stanowiło znaczący przełom w wojnie z kartelami narkotykowymi. Garcia Abrego został szybko ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem za liczne zarzuty, w tym kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, przemyt narkotyków i pranie pieniędzy. W październiku 1996 roku został uznany za winnego wszystkich 22 zarzutów i skazany na 11 dożywotnich wyroków plus 20 lat więzienia. Dodatkowo sąd nakazał konfiskatę jego majątku o wartości 350 milionów dolarów. Aresztowanie i skazanie Juana Garcii Abrego było znaczącym ciosem dla kartelu z Zatoki, ale nie położyło kresu jego działalności. Organizacja, choć osłabiona, kontynuowała swoją działalność pod nowym przywództwem. Alfredo Beltrán Leyva to meksykański baron narkotykowy, znany również jako El Mochomo, który odegrał kluczową rolę w jednej z najbardziej wpływowych i brutalnych organizacji przestępczych w Meksyku, kartelu Beltrán Leyva. Urodzony 21 stycznia 1971 roku w La Palma, Badiraguato, w stanie Sinaloa, Alfredo dorastał w środowisku, gdzie handel narkotykami był powszechnym sposobem na życie. Wraz ze swoimi braćmi, Arturo, Carlos, Hector i Mario, stworzył organizację, która w pewnym momencie kontrolowała znaczną część meksykańskiego handlu narkotykami. Alfredo był uważany za jednego z najbardziej utalentowanych i bezwzględnych członków rodziny Beltrán Leyva, specjalizującego się w logistyce i koordynacji przemytu narkotyków. Jego kariera przestępcza rozpoczęła się w latach 90. XX wieku, gdy wraz z braćmi dołączył do kartelu z Sinaloa, kierowanego przez Joaquina El Chapo Guzmana. W ramach tej organizacji Alfredo szybko zyskał reputację skutecznego i bezwzględnego operatora, odpowiedzialnego za kontrolowanie kluczowych szlaków przemytniczych z Meksyku do Stanów Zjednoczonych. Beltrán Leyva był znany z innowacyjnych metod przemytu, w tym wykorzystywania tuneli podziemnych, małych samolotów i szybkich łodzi. Jego umiejętności w zakresie logistyki i planowania operacji przyczyniły się znacząco do sukcesu kartelu z Sinaloa. Jednak relacje między rodziną Beltrán Leyva a El Chapo Guzmanem zaczęły się pogarszać, co doprowadziło do jednego z najbardziej krwawych konfliktów w historii meksykańskich wojen narkotykowych. Punktem zwrotnym było aresztowanie Alfredo 21 stycznia 2008 roku przez meksykańskie siły specjalne w Culiacán. To wydarzenie doprowadziło do rozłamu w kartelu z Sinaloa, gdyż bracia Beltrán Leyva oskarżyli El Chapo o zdradę i wydanie Alfredo władzom. W konsekwencji rodzina Beltrán Leyva utworzyła własną organizację, znaną jako Kartel Beltrán Leyva, która rozpoczęła brutalną wojnę z kartelem z Sinaloa. Mimo pobytu w więzieniu, Alfredo nadal odgrywał istotną rolę w kierowaniu operacjami kartelu, wykorzystując swoje kontakty i wpływy.
Kartel Beltran Leyva stał się znany z wyjątkowej brutalności, w tym publicznych egzekucji, tortur i zastraszania funkcjonariuszy publicznych. Organizacja rozszerzyła swoją działalność poza handel narkotykami, angażując się w wymuszenia, porwania i handel ludźmi. W 2014 roku Alfredo Beltrán Leyva został ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem federalnym za zarzuty związane z międzynarodowym handlem narkotykami. W 2017 roku przyznał się do winy w ramach ugody z prokuraturą i został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Sąd nakazał również konfiskatę majątku o wartości 529 milionów dolarów. Aresztowanie i skazanie Alfredo Beltrán Leyva było znaczącym ciosem dla jego organizacji, ale nie położyło kresu działalności kartelu. Jego bracia kontynuowali walkę, choć organizacja stopniowo traciła na znaczeniu w wyniku kolejnych aresztowań i wewnętrznych konfliktów. José de Jesus to meksykański baron narkotykowy, znany również jako El Chango, Małpa lub El Rey, król, który odegrał znaczącą rolę w rozwoju i działalności kartelu Sinaloa, jednej z najpotężniejszych organizacji przestępczych w historii Meksyku. Urodzony w 1967 roku w stanie Sinaloa, Mendez Vargas dorastał w środowisku, gdzie przemyt narkotyków był powszechnym zjawiskiem i często postrzegany jako droga do bogactwa i władzy. Od młodego wieku wykazywał się niezwykłą inteligencją i zdolnościami organizacyjnymi, co szybko zwróciło uwagę liderów lokalnych grup przestępczych. Swoją karierę w świecie przestępczym rozpoczął jako drobny dealer narkotyków, ale dzięki swojej przebiegłości i bezwzględności szybko piął się po szczeblach hierarchii kartelu. Mendez Vargas zasłynął jako innowator w dziedzinie produkcji i dystrybucji metamfetaminy, co przyczyniło się do znacznego wzrostu zysków kartelu Sinaloa. Jego umiejętności w zakresie chemii i zdolność do udoskonalania procesu produkcji narkotyków syntetycznych uczyniły go nieocenionym członkiem organizacji. Pod jego kierownictwem kartel rozszerzył swoją działalność na nowe terytoria i rynki, umacniając swoją pozycję jako jeden z głównych dostawców narkotyków na świecie. José de Jesus był znany ze swojej brutalności i bezwzględności w eliminowaniu konkurencji i zdrajców. Przypisuje mu się wprowadzenie nowych, okrutnych metod zastraszania i karania przeciwników, co przyczyniło się do eskalacji przemocy w meksykańskich wojnach narkotykowych. Jednocześnie, podobnie jak inni liderzy karteli, starał się budować swój wizerunek jako dobroczyńcy lokalnych społeczności, inwestując część zysków z handlu narkotykami w infrastrukturę i projekty społeczne w biednych regionach Sinaloa.
Ta taktyka miała na celu zdobycie lojalności mieszkańców i stworzenie bazy wsparcia, która utrudniałaby działania organów ścigania. Mendez Vargas był również mistrzem w nawiązywaniu kontaktów i budowaniu sojuszy, zarówno w świecie przestępczym, jak i wśród skorumpowanych urzędników państwowych. Jego sieć powiązań rozciągała się od lokalnych policjantów po wysokich rangą polityków, co zapewniało kartelowi ochronę i umożliwiało sprawne prowadzenie operacji. Upadek José de Jesusa rozpoczął się w 2011 roku, gdy został aresztowany przez meksykańskie siły bezpieczeństwa w stanie Jalisco. Jego zatrzymanie było wynikiem intensywnej operacji wywiadowczej i współpracy między meksykańskimi a amerykańskimi organami ścigania. Po aresztowaniu Mendez Vargas został poddany ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem za liczne zarzuty, w tym kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, przemyt narkotyków na masową skalę i pranie pieniędzy. W 2017 roku został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności przez sąd federalny w Waszyngtonie. Wyrok ten był postrzegany jako znaczące zwycięstwo w walce z międzynarodowym handlem narkotykami. Aresztowanie i skazanie José de Jesusa Mendez Vargasa było poważnym ciosem dla kartelu Sinaloa, ale nie położyło kresu jego działalności. Joaquín Guzmán to postać, która na stałe zapisała się w historii międzynarodowej przestępczości zorganizowanej, stając się symbolem potęgi i upadku meksykańskich karteli narkotykowych. Urodzony 4 kwietnia 1957 roku w La Tuna, małej wiosce w stanie Sinaloa, Guzman dorastał w skrajnej biedzie, co znacząco wpłynęło na jego późniejsze wybory życiowe. Już jako nastolatek rozpoczął swoją karierę w świecie przestępczym, początkowo uprawiając marihuanę, by szybko awansować w hierarchii lokalnych grup przestępczych. Jego przebiegłość, bezwzględność i umiejętność nawiązywania strategicznych sojuszy pozwoliły mu w latach 80. XX wieku dołączyć do kartelu z Guadalajary, gdzie szybko stał się prawą ręką jego lidera, Miguela Angela Felixa Gallardo. Po rozpadzie tego kartelu Guzman wykorzystał chaos, by stworzyć własną organizację – Kartel Sinaloa, który pod jego przywództwem wyrósł na najpotężniejszą strukturę przestępczą w historii handlu narkotykami. El Chapo zrewolucjonizował metody przemytu, wykorzystując podmorskie łodzie, samoloty i skomplikowaną sieć tuneli na granicy meksykańsko-amerykańskiej. Jego imperium rozciągało się na 5 kontynentów, a roczne przychody szacowano na miliardy dolarów. Guzman stał się legendą nie tylko ze względu na skalę swojej działalności, ale także dzięki wizerunkowi Robin Hooda z Sinaloa, człowieka, który mimo swojej brutalności inwestował w infrastrukturę lokalnych społeczności, zyskując tym samym ich lojalność i ochronę.
Jego sława rosła z każdą udaną ucieczką z więzienia, co dodatkowo podsycało mit o jego nietykalności. Pierwsza spektakularna ucieczka w 2001 roku, gdy Guzman wydostał się z więzienia o zaostrzonym rygorze ukryty w wózku z praniem, przeszła do annałów historii przestępczości. Po 13 latach na wolności został ponownie aresztowany w 2014 roku, tylko po to, by rok później dokonać jeszcze bardziej brawurowej ucieczki przez 1,5-kilometrowy tunel wykopany bezpośrednio pod jego celą. Ta ucieczka nie tylko upokorzyła meksykańskie władze, ale także ukazała skalę korupcji i infiltracji struktur państwowych przez kartel Guzmana. Ostatecznie schwytany w 2016 roku po intensywnej operacji służb specjalnych, El Chapo został ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem. Trwający 11 tygodni proces w Nowym Jorku odsłonił przed światem skalę i brutalność imperium narkotykowego Guzmana. Zeznania byłych współpracowników i obszerna dokumentacja ujawniły nie tylko metody działania kartelu, ale także osobiste zaangażowanie El Chapo w tortury i morderstwa. W lutym 2019 roku Joaquín Guzman został uznany winnym wszystkich 10 zarzutów, w tym kierowania zorganizowaną grupą przestępczą i skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności plus 30 lat, którą odbywa w więzieniu o zaostrzonym rygorze ADX Florence w Colorado, znanym jako Alcatraz Gór Skalistych. Upadek El Chapo symbolizuje koniec pewnej ery w historii karteli narkotykowych, ale nie oznacza końca samego problemu. Gilberto Rodríguez Orejuela to wpływowy kolumbijski baron narkotykowy, współzałożyciel i lider niesławnego kartelu z Cali. Urodzony 30 stycznia 1939 roku w Mariquicie, w departamencie Tolima w Kolumbii, Rodríguez Orejuela wraz ze swoim bratem Miguelem zbudował imperium narkotykowe, które w swoim szczytowym okresie kontrolowało około 80% światowego handlu kokainą. Znany jako szachista, ze względu na swoje strategiczne myślenie i zdolności planistyczne, Gilberto był mózgiem operacji kartelu z Cali, wykorzystując swoje umiejętności biznesowe do stworzenia złożonej sieci przemytu i prania pieniędzy. W przeciwieństwie do swojego bardziej znanego rywala, Pablo Escobara z kartelu z Medellin, Rodríguez Orejuela preferował subtelniejsze metody działania, opierając się na korupcji, infiltracji struktur państwowych i wykorzystaniu legalnych przedsiębiorstw jako przykrywki dla nielegalnej działalności. Pod jego kierownictwem kartel z Cali stał się organizacją przypominającą korporację, z rozbudowaną strukturą i profesjonalnym podejściem do zarządzania.
Gilberto Rodriguez Orejuela rozpoczął swoją karierę przestępczą od drobnych przestępstw, by później zaangażować się w przemyt marihuany. Jednak to przejście na handel kokainą w latach 70. XX wieku przyniosło mu i jego organizacji ogromne zyski i wpływy. Kartel z Cali pod jego przywództwem rozwinął innowacyjne metody przemytu narkotyków, w tym wykorzystanie małych łodzi podwodnych i ukrywanie kokainy w legalnych produktach eksportowych, takich jak mrożone warzywa czy ceramika. Rodriguez Orejuela był mistrzem w budowaniu relacji i tworzeniu sojuszy. Nawiązał kontakty z politykami, sędziami, policjantami i biznesmenami, co zapewniło jego organizacji ochronę i umożliwiło ekspansję. Kartel z Cali pod jego kierownictwem inwestował znaczne środki w legalne przedsięwzięcia, w tym w sieć aptek i banków, co ułatwiało pranie pieniędzy i dawało pozory legalności. Gilberto został po raz pierwszy aresztowany w 1984 roku w Hiszpanii, ale udało mu się uniknąć ekstradycji do USA i wrócić do Kolumbii. Jego ostateczny upadek nastąpił 9 czerwca 1995 roku, gdy został zatrzymany przez kolumbijską policję w Cali. To aresztowanie wraz z późniejszym schwytaniem jego brata Miguela oznaczało koniec dominacji kartelu z Cali. W 2004 roku Gilberto został ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem za zarzuty związane z handlem narkotykami i praniem pieniędzy. W 2006 roku przyznał się do winy w ramach ugody z prokuraturą i został skazany na 30 lat więzienia. Mimo pobytu w więzieniu, Rodriguez Orejuela nadal był podejrzewany o kierowanie operacjami narkotykowymi zza krat, co doprowadziło do dalszych dochodzeń i konfiskaty majątku jego rodziny. Gilberto Rodriguez Orejuela zmarł 31 maja 2022 roku w wieku 83 lat w więzieniu w Karolinie Północnej, kończąc tym samym erę jednego z najpotężniejszych baronów narkotykowych w historii. Miguel Ángel Félix Gallardo to meksykański handlarz narkotyków, będący zarazem jedną z najbardziej znaczących i wpływowych postaci w historii meksykańskich karteli narkotykowych. Urodzony 8 stycznia 1946 roku w Culiacán, w stanie Sinaloa, Felix Gallardo rozpoczął swoją karierę jako agent Federalnej Policji Sądowej, co dało mu cenne kontakty i wiedzę, które później wykorzystał w budowaniu swojego imperium narkotykowego. W latach 70. XX wieku nawiązał współpracę z Pedro Avilesem Perezem, pionierem przemytu marihuany, a po jego śmierci w 1978 roku przejął kontrolę nad organizacją.
Felix Gallardo wykazał się niezwykłą inteligencją i zmysłem biznesowym, przekształcając luźno powiązane grupy przemytników w zorganizowaną, sprawnie działającą strukturę znaną jako kartel z Guadalajary. Jego największym osiągnięciem było zjednoczenie różnych frakcji i terytoriów pod jednym przywództwem, co dało początek nowoczesnej erze meksykańskich karteli narkotykowych. Felix Gallardo zrozumiał potencjał handlu kokainą i nawiązał kluczowe partnerstwo z kolumbijskimi kartelami, w tym z Pablo Escobarem. To posunięcie zrewolucjonizowało przepływ narkotyków z Ameryki Południowej do Stanów Zjednoczonych, czyniąc z Meksyku główny punkt tranzytowy i przynosząc ogromne zyski kartelowi. Jego zdolności dyplomatyczne i umiejętność negocjacji pozwoliły mu utrzymać względny pokój między różnymi frakcjami, a także nawiązać korupcyjne relacje z wysokimi rangą urzędnikami państwowymi i funkcjonariuszami organów ścigania. Felix Gallardo był znany ze swojego wyrafinowanego stylu życia i dyskrecji, unikając rozgłosu i przemocy charakterystycznej dla późniejszych baronów narkotykowych. Jego upadek rozpoczął się w 1985 roku po brutalnym morderstwie agenta DEA Enrique Kiki Camareny, co spowodowało bezprecedensową presję ze strony władz amerykańskich na meksykański rząd. Choć Felix Gallardo nie był bezpośrednio zaangażowany w morderstwo, wydarzenie to doprowadziło do intensyfikacji działań przeciwko jego organizacji. Ostatecznie został aresztowany 8 kwietnia 1989 roku w Guadalajarze, co oznaczało koniec ery względnej stabilności w meksykańskim świecie przestępczym. Skazany na 37 lat więzienia za morderstwo Camareny i przestępstwa narkotykowe, Felix Gallardo kontynuował zarządzanie swoim imperium zza krat przez kilka lat. Jednak rosnące napięcia między jego porucznikami doprowadziły do rozpadu kartelu z Guadalajary na mniejsze, często konkurujące ze sobą organizacje, w tym kartel Sinaloa i kartel z Tijuany. Mimo utraty bezpośredniej kontroli, dziedzictwo Felixa Gallardo jako architekta współczesnego meksykańskiego handlu narkotykami jest niezaprzeczalne. Jego strategiczne myślenie i zdolność do tworzenia sojuszy stworzyły model, który był naśladowany przez kolejne pokolenia baronów narkotykowych. Obecnie, w wieku 77 lat, Felix Gallardo odbywa wyrok w więzieniu o zaostrzonym rygorze, a jego zdrowie znacznie się pogorszyło. W 2021 roku, ze względu na stan zdrowia, przeniesiono go do aresztu domowego. Dario Antonio Usuga David to kolumbijski baron narkotykowy i przywódca zorganizowanej grupy przestępczej, znany również pod pseudonimem Otoniel.
Urodzony 15 września 1971 roku w Necoclí, w departamencie Antioquia w Kolumbii, Usuga David dorastał w środowisku naznaczonym konfliktem i przestępczością. Jego kariera kryminalna rozpoczęła się w młodym wieku, gdy dołączył do lewicowej partyzantki Ludowej Armii Wyzwolenia, w skrócie EPL. Po demobilizacji EPL w 1991 roku, zamiast powrócić do życia cywilnego, Usuga David przeszedł na drugą stronę barykady, dołączając do prawicowych paramilitarnych Zjednoczonych Sił Samoobrony Kolumbii, w skrócie AUC. To doświadczenie w różnych organizacjach zbrojnych ukształtowało jego taktykę i strategię, które później wykorzystał do budowy swojego imperium przestępczego. Po rozwiązaniu AUC w 2006 roku Usuga David nie złożył broni, lecz wykorzystał powstałą próżnię władzy do stworzenia własnej organizacji przestępczej. Wspólnie ze swoim bratem, Juanem de Dios Usuga, znanym jako Giovanni, założył grupę Los Urabeños, która później przekształciła się w potężny klan Zatoki. Pod przywództwem Otoniela organizacja ta stała się największym i najsilniejszym kartelem narkotykowym w Kolumbii, kontrolującym znaczną część produkcji i eksportu kokainy z tego kraju. Usuga David wyróżniał się niezwykłą zdolnością do adaptacji i przetrwania w dynamicznym środowisku przestępczym. Skutecznie łączył tradycyjne metody karteli narkotykowych z taktyką partyzancką i paramilitarną, co czyniło jego organizację wyjątkowo trudną do zwalczenia dla kolumbijskich władz. Klan Zatoki pod jego kierownictwem rozszerzył swoją działalność poza handel narkotykami, angażując się w nielegalne wydobycie złota, wymuszenia i handel ludźmi. Otoniel stał się symbolem nowego pokolenia baronów narkotykowych, bardziej elastycznych, zdywersyfikowanych i trudniejszych do zlokalizowania niż ich poprzednicy. Przez lata Usuga David skutecznie unikał schwytania, poruszając się pieszo lub na mułach po trudno dostępnych terenach północno-zachodniej Kolumbii, nigdy nie nocując dwie noce z rzędu w tym samym miejscu. Jego legenda rosła z każdym nieudanym pościgiem, a nagroda za jego głowę osiągnęła 5 milionów dolarów. Operacja mająca na celu jego schwytanie, znana jako Operacja Agamemnon, zaangażowała tysiące funkcjonariuszy policji i wojska, stając się jedną z największych akcji poszukiwawczych w historii Kolumbii. Ostatecznie, po 7 latach intensywnych poszukiwań, Dario Antonio Usuga David został aresztowany 23 października 2021 roku w pobliżu granicy z Panamą. Jego zatrzymanie było hucznie świętowane przez kolumbijski rząd jako największy cios zadany handlowi narkotykami od czasów upadku Pablo Escobara. W maju 2022 roku Usuga David został ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem federalnym w Nowym Jorku, oskarżony o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą i przemyt narkotyków na masową skalę.
We wrześniu 2023 roku przyznał się do winy w związku z zarzutami handlu narkotykami i zgodził się na przepadek 216 milionów dolarów. Skazany na 45 lat więzienia, Usuga David zakończył swoją kryminalną karierę, pozostawiając jednak trwałe piętno na kolumbijskim krajobrazie przestępczym.